Bądź mną! Anon level dwudziesty. Stoi sobie w kolejce w, za- w Żabce. Przed tobą ze trzy osoby. Jedna wyróżni się z tłumu. Sebix. Pewnie jest niewiele starszy od ciebie, ale z ryja wygląda, jakby odnaleźli go zamarzniętego w lodzie i pamiętał czasy kamienia łupanego. Umysłowy taboret! Jąka się sepleni, telepie nim w miejscu, jakby miał padaczki dostać. Poproszę ćwiarteczkę i tego ee. Wskazuje brudnym, jakby grzebał w dupie, paluchem na reklamę przedstawiającą hot doga. To, to, to! Tylko to poprze! Hot doga? Ta! To to dawaj! Dużego? Tak, tak! Jadzia nabiła wszystko na kasę i wzięła się za grzanie parówy. Sebix bierze do rąk paragon, pełne skupienie analizuje cyferki. Żyłka pulsuje, jakby miała wylecieć na orbitę. System się przegrzewa. W jego pustym łbie zapala się czerwona lampka. Error czterysta cztery. Cześć! Kuch! Oszukali! Kasjerka spokojnie pyta, o co chodzi. Bo to to się nie zgadza! To nie! To źle! piętnaście miało być! piętnaście! Drogi panie, dwanaście złotych za ćwiarteczkę i cztery złote za parówkę w bułce. Nie! To to, tamto, trzy złote! Pokazuje cenę na ścianie. Tak, ale to cena za małego hot doga, a pan chciał dużego, duże cztery złote. Reklamacja! Za dużo! Ja reklamacja! Zwrot pieniędzy! Wszyscy w kolejce B K kropka J P G. Już wystawiłam dużą parówkę, musi pan takiego przyjąć. Coś popluł, pochodził po sklepie jak z widłami w dupie, ale po chwili się uspokoił. Patrzysz, a ten się kurde nachyla przez ladę, kontroluje kasjerkę. Duża buła! Pani da dużą bułę, bo zapłaciłem. Wiem, wiem, spokojnie, duży hot dog. W tym pada magiczne pytanie, jaki sos? A jakie są? Tutaj ma na kartce pan napisane. Twarz skupiona i czerwona, jakby mu kazała wyjaśnić teorię względności na podstawie ułożenia wędlin na półkach. Nie umiem czytać. Noż ja nie mogę, skurwysyn X D. Gość przed dobą rozjebał śmietanę z soku. Dwunastoprocentowa, fajna taka szkoda. Wszyscy śmiech. Sebiksek spojrzał na każdego, a w jego oczach było widać ptyków piddol. Loading? A no spokojnie, nie chcesz dostać w ryj od czegoś, co dopiero wyewoluowało z małpy. Pani da czosnkowy! Dostał, ucieszył mordę, jakby się dowiedział, że jednak nie jest adoptowany i wyszedł. Wszyscy w sklepie znowu śmiech. Kasjerka tłumaczy. Gdzieś to to przychodzi? Głupawy jakiś! Pewnie bity szpadlem, jeszcze za czasów płodu. Kolejka się rusza, super. Nagle je! Pierdolnie tak głośno, że aż ogóry na półkach skisły. Drzwi otwarte z buta, a w nich stoi Sebix. Jeszcze nigdy nie widziałem tak wkurwionego osobnika. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec, normalny jak Janusz, gdy powiesz mu, że Passacik jeden dziewięć T D I jest nieekonomiczny. Wpycha się na pełnej piździe do sklepu, rozpycha się między, między ludźmi w kolejce, mierzy ci w wyciągniętej ręce w kasjerkę, myślisz sobie, chuj napad. Łapie kasjerkę za szmaty, nachyla się przez ladę. No jak chuj napad. Patrzysz uważnie na broń w jego dłoni. O kurwa, X D D D D D D D. Nagryziony hot dog. Reklamacja ty kurwo, za mało sosu, reklamacja, zwrot pieniędzy! Stoi i celuje w twarz ugryzioną parówą. Dolej! Sos na bułę! Już, kurwa, więcej sosu!
Kasjerka polała mi chyba pół butelki. Ujebała mu łapę. Kurwa, jak ten debil się ucieszył. Wyszedł jakby nigdy nic, oblizując językiem brwi resztek sosu. Profit.